Mówiłeś, że zbieracze nie mają sztuki. Nie sądziłam, że obchodzą cię takie rzeczy.
Nieważne osobiste zainteresowania. Trochę śpiewałem. Wielogatunkowe produkcje w ramach badania kultur. Operetki Gilberta i Sullivana. Zawsze dawali mi przegadane arie. Ale nie chodzi o mnie. Ekspresja artystyczna odzwierciedla ewolucję filozofii, zainteresowanie rozwojem, perspektywą, obserwacją, interpretacją. Raczej nie napotkasz sztuki w bazie zbieraczy. Kulturalna pustka. Narzędzia dla żniwiarzy. Gorsi niż gety.
Przepraszam, wiem, że mówiłeś o ważnych rzeczach, ale śpiewałeś Gilberta i Sullivana?
Salariańskiego naukowca niedościgły ze mnie wzór. Szeroko rozpościera się mych badań naukowych zbiór. Z zapałem wielkim zgłębiam fizjologię i genetykę. W badaniu krogan, turian i batarian mam też praktykę. Obiektem zainteresowań mych natury każdy twór. Salariańskiego naukowca niedościgły ze mnie wzór.
Dziękuję, że opowiedziałeś mi o swoich odkryciach, Mordin.
To zaszczyt tu być, Shepard. Dziękuję, że mnie zabrałaś.